Witam wszystkich, Filip Hoffa. W firmie Expert zajmuję się sprzedażą oraz marketingiem. Wędkarstwem zaraził mnie mój tata. Myślę, że już to będzie dobre 25 lat temu. Na początku zaczęło się oczywiście od takich klasycznych jakichś płotek, uklejek, okonków, później było karpiarstwo, później było trochę przerwy i później już tak od kiedy pracuję w Ekspercie, czyli od tych 7 lat, zaczął się powoli spinning, zaczęło się przede wszystkim wędkarstwo morskie, którym się teraz tak na dobrą sprawę tylko zajmuję i które jest takim moim oczkiem w głowie i gdzie powiedzmy sobie dążę, żeby tam powiedzmy sobie jeździć na polskie morze, norweskie i w tym się spełniać. Największa ryba oczywiście w Norwegii, było to w 2010 roku, był to halibut 16 kg. No wiadomo, nie jest to jakiś, jeśli chodzi o halibuta, nie wiadomo jaki rekord, bo te ryby potrafią dochodzić do 230-40 kg, jeśli chodzi o rekord złowiony na wędkę, ale już 16 kg ryba, która ma naprawdę pod metr, jak nie trochę więcej, to już daje taką frajdę i tyle zabawy, że nie można tego z niczym innym porównać. W Norwegii były takie brania, że ryba po prostu, ona dyktuje warunki. Może sprzęt, staram się zawsze łowić na ten sprzęt trochę delikatniejszy, żeby ta frajda z tej walki była lepsza, ale czasami ten sprzęt jest trochę za delikatny i ta ryba, ona robi co chcemy, musimy, nie wiem, płynąć za nią łódką nawet, tak, bo takie były też sytuacje, że halibut potrafił nas ciągnąć, my tam już brakowało żyłki, plecionki na kołowrotku, płynęło się, płynęło, żeby tam ją spróbować przyblokować i po prostu się na końcu zrywała ryba i były takie. I to przypuszczam, że to są ryby, które tam siedzą, czekają i na które jeszcze na pewno postaram się kiedyś zapolować. Firma Expert powstała, produkująca spławiki powstała 17 lat temu. Na początku miała powiedzmy inną nazwę, od paru lat jest firmą Expert typowo, produkującą spławiki pod marką Experta i od 7-8 lat jesteśmy przedstawicielem również na rynku polskim marek Spro i Gamakatsu oraz okularów Solano Fishing. W ofercie tych marek znajdziemy praktycznie wszystko potrzebne do połowu ryb każdego rodzaju, każdą metodą. Gamakatsu to, jak wszyscy dobrze wiedzą, są to głównie haczyki, żyłki, główki jigowe produkcji japońskiej. Firma Spro jest firmą holenderską, jest to odłam firmy Gamakatsu japońskiej. Również jest to firma z siedzibą w Holandii, która zajmuje się handlem praktycznie każdym rodzajem towarów, czy jest to kołowrotek, czy jest to wędka, czy jest to wędkarstwo karpiowe, wędkarstwo morskie, surfcastingowe. Wszystkie naprawdę produkty można w ofercie marki znaleźć, więc każdy na pewno coś znajdzie dla siebie. A Solano są to tylko i wyłącznie okulary dla wędkarzy przeciwsłoneczne z bardzo dobrymi, że tak powiem, parametrami szkieł. Takim produktem flagowym, jeśli chodzi na przykład o markę Spro, jest kołowrotek Redark, który jest produkowany na dobrą sprawę Od chyba 11 lat. Został dwa razy mianowany kołowrotkiem spinningowym w Europie. W 2004, w 2008 roku jest cały czas robiony dokładnie tak samo i naprawdę od dobrych paru lat jest to kołowrotek uznawany za jeden z lepszych kołowrotków spinningowych w swojej klasie cenowej oczywiście, bo to nie możemy porównywać tutaj kołowrotków za 2000 do kołowrotka właśnie typu Red Arc, który kosztuje gdzieś tam powiedzmy sobie około 350 zł, ale jest on naprawdę chyba najlepszy w swojej klasie i dużo, bardzo dużo osób porównuje go do dużo lepszej Daiwy i twierdzi, że te kołowrotki są dużo lepsze nawet jeszcze, więc to jest taki powiedzmy produkt flagowy, jeśli chodzi o markę Spro, który jest produkowany od dawien dawna i myślę będzie jeszcze długo, długo produkowany i będzie długo, długo tak dobrym sprzętem, jaki jest do tej pory. Spławiki Eksperta oczywiście, no główna nasz filar naszej firmy, naszej produkcji. Ponad 600 modeli w tym momencie w asortymencie dla każdego naprawdę, czy są to spławiki przelotowe, czy są to spławiki montowane na stałe, rzeczne, czy spławiki odległościowe typu wagler, czy do świetlika, żywcowe. W tym roku również bardzo fajne spławiki karpiowe będą w ofercie do takich, powiedzmy, nowych metod połowu. A to zapraszam kiedyś na naszą stronę, żeby ewentualnie sprawdzić i poczytać. Każdy naprawdę wędkarz specjalizujący się, łowiący amatorsko czy bardziej profesjonalnie na spławik znajdzie coś dla siebie. Jest tego w ofercie tyle, że można wybierać w kolorach, kształtach, materiałach. Produkcja spławików w naszej firmie jest w 100% polska. Znajduje się w Kruszynie Krajeńskim, jest tam oczywiście materiały typu drewno, balsa są dostarczane z Ameryki Południowej, z Ekwadoru głównie. Jakieś komponenty są dostarczane z Włoch, jakieś komponenty są dostarczane od polskich producentów, od chińskich producentów również, antenki na przykład, ale cała produkcja, począwszy od pocięcia belki balsowej na listewki, wytoczenie poprzez montaż wstępny, lakierowanie, bejcowanie, malowanie, wykończenie ręczne i pakowanie jest, oczywiście odbywa się u nas w firmie w Polsce. Jest to produkt w 100% polski. Niektóre z modeli są produkowane od samego początku. Są to hity, które pewnie będą produkowane do końca firmy jeszcze dłużej i cały czas się super sprzedają. Z roku na rok coś tam staramy się nowego wymyślać. Są od tego moi koledzy z produkcji, którzy również są wędkarzami. Mój brat kiedyś zajmował się również wyczynowym łowieniem na tyczkę. To on, powiedzmy, konstruuje spławiki typu rzecznego, montowane na stałe. Drugi kolega jest wędkarzem takim ogólnym, i spinningistą, i wędkarzem właśnie karpiowym i morskim, i on projektuje również spławiki takie, powiedzmy sobie, przelotowe typowo dla takiego zwykłego wędkarza. No, również wszyscy siadamy, wymyślamy, Koledzy przedstawiają nam prototypy, mówimy, że tu można by zrobić to było lepiej, tu dodać pasek, tu zrobić w kolorze, tu ten korpus odwrócić, tu trochę poszerzyć i tak i z roku na rok wspólnymi siłami ta oferta jest systematycznie poszerzana. 80% produkcji jest jednak cały czas ręczna, głównie zautomatyzowany jest proces tworzenia korpusów, czyli powiedzmy sobie tokarki numeryczne, które te korpusy wycinają. I później do automatów zaliczamy również malarki, które powiedzmy sobie te spławiki malują, ale malowanie pasków, wklejanie jakichś dociążeń, oczek, pakowanie, przybijanie naszego loga, czyli tamponowanie, wszystko się odbywa ręcznie. Dlatego firma no, jest taka duża, jaka jest, zatrudnia w tym momencie prawie 80 osób i pracuje na 3 zmiany. Firma Expert jako producent i przedstawiciel oficjalny na Polskę Spro i Gamakatsu bezpośrednio nie handluje z wędkarzami, z odbiorcami indywidualnymi, handlujemy tylko z podmiotami gospodarczymi, czy do sklepów, hurtowni oczywiście. I naprawdę ta baza naszych tych kontrahentów jest już w tym momencie taka duża, że myślę, że sprzęt można znaleźć praktycznie w całej Polsce, w jakichś lepszych, mniejszych, większych sklepach na pewno i każdy znajdzie, wędkarz znajdzie produkty Eksperta, znajdzie haczyki Gamakatsu, produkty Spro oczywiście, również ogromna baza sklepów internetowych, które w ostatnich latach powstała na rynku polskim, też handluje naszym towarem, więc nie ma problemu, żeby gdzieś ten towar dostać. Na naszej stronie internetowej www.expertfloat.pl jest zakładka, gdzie kupić i tam można z powodzeniem poszukać interesującego nas sklepu z naszej miejscowości, czy sklepów internetowych, gdzie powiedzmy sobie, no to każdy wchodzi siedząc w domu i może sobie te produkty pooglądać, tak jak wyglądają i zamówić w sklepie internetowym z dostawą. Oczywiście na przyszły rok już program jest cały ustalony. Mamy ustalonych, z tego co pamiętam, 9 nowych serii spławików. Jeśli chodzi o marki Spro, jest to parę nowych kołowrotków, parę nowych wędek, poszerzony program sumowy Big Waller, który naprawdę w tym roku sprawił nam bardzo miłą niespodziankę, tak dobrze będąc przyjętym na rynku polskim, gdzie tego towaru jest dosyć już sporo do połowu sumów, a program się i produkty się sprzedawały tak, że przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. Oczywiście nowe haczyki z Gamakatsu, nowa plecionka z Gamakatsu, nowe serie okularów Solano, jakiś sprzęt do karpiarstwa, nowy jakiś tripod. Naprawdę jest tego tyle, że praktycznie każdy segment naszego handlu, naszej produkcji zostanie o czymś poszerzony, chociażby nowy program surfcastingowy do połowów plażowych zaczynamy co taki powiedzmy konstruować. Będą kołowrotki typowe, będą wędki typowe, tripody, będą zestawy plażowe.
Więc będzie tego naprawdę sporo. Wszystko będzie już wszystko praktycznie jest u nas na miejscu. Niedługo pojawi się na stronie internetowej. Będzie można już wstępnie pooglądać, a na pewno wszystkie produkty będą dostępne na targach Rybomania, na które serdecznie zapraszamy, gdzie będzie można wszystkim pokręcić, pomachać, dotknąć i o szczegóły się wypytać. Ekipa, która będzie obsługiwała nasze stoisko, będzie, powiedzmy sobie, składała się z naszych pracowników naszej firmy, również osób, które tworzą spławiki, więc kierowników produkcji, którzy tym wszystkim zarządzają, wiedzą, jak to jest robione od początku do końca, więc będzie można śmiało przyjść, śmiało spytać się o każdy spławik. Koledzy będą starali się podpowiedzieć, jak używać, jak dociążać, jak wyważać te spławiki, gdzie stosować poszczególne modele. I będzie można naprawdę dowiedzieć się praktycznie o wszystkich produktach, do jakichś dodatkowych szczegółów, a jeśli chodzi o spławiki, to na pewno koledzy chętnie bardzo pomogą, doradzą i również czekają na sugestie wędkarzy, bo to my z roku na rok wymyślamy coraz to nowe serie, staramy się jakoś wychodzić naprzeciw oczekiwaniom wędkarzy i produkować spławiki, które to dla nich będą, powiedzmy sobie, najbardziej przydatne, więc jeżeli są jakieś sugestie, brakuje jakiegoś spławika w naszej ofercie, jakiegoś modelu, który by się sprawdził gdzieś tam, to bardzo chętnie również wysłuchamy wszystkich sugestii i próśb i sukcesywnie będziemy się na pewno starali te spławiki jakoś tam do naszej oferty wprowadzać. Chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić na kolejną edycję targów Rybomania, które odbędą się w Poznaniu. Zapraszamy na stoisko firmy Expert, na którym będzie można dokładnie obejrzeć sobie cały nasz asortyment, począwszy od spławików, przez asortyment firmy Spro, Gamakatsu oraz Solano.